Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przyjechaliśmy sobie z kolegą z kanału Lumper Tripper. Dobrze mówię?
Lumpen Tripper.
Lumper Tripper, przedstaw się.
Witam. Bartek z kanału Lumpen Tripper.
Tak. Kolega przyjechał prosto z Warszawy. Będziemy dzisiaj sobie obozować w mojej Puszczy Bydgoskiej.
Tak, dokładnie.
Zaznaczam, czyli pokonał kawał drogi. Uczciwie. W ogóle to miał szczęście, bo praktycznie wcale nie padało, tylko lało. Dlatego podróż trwała dwa razy dłużej niż powinna, ale to jest na motocyklu normalna rzecz. W takim oto miejscu będziemy dzisiaj sobie obozować.
Dokładnie. No i jeszcze był korek na, na dziesiątce, tam był wypadek.
O właśnie, jeszcze się wypadek trafił, co na dziesiątce jest normalką. W tym miejscu będziemy sobie dzisiaj obozować, a jutro będziemy zwiedzać między innymi Dakfabrik.
Dokładnie, jutro urbexujemy.
Tak jest.
No to możesz już.
O, a teraz Bartek pokaże swój wynalazek.
Sracz outdoorowy ze sklejki.
No wygląda zacnie, to już mi się podoba.
To są nóżki, które się kotwiczą w gruncie, nie?
Mhm.
Żeby się nie ten, ten. To jest poprzeczka. Ona jest taka mała i wąska, dlatego żeby jej po prostu, żeby jej nie obfajdać. Ona ma tylko za zadanie po prostu to wszystko.
Trzymać w kupie.
Tak. Ok. To kotwiczymy. Cyk. No i to jest, wiadomo,
Cyk.
cyk. I tu się, tu się kopie dołek.
Rewelacja. Słuchajcie, to jest rewelacyjne. A ja już widzę jeszcze jeden sposób modyfikacji tego, ile się mogę w ogóle, Bartku, wtrącić.
No pewnie, że tak. Kurczę.
Bez kopania dołka, jeżeli nie masz takiej możliwości, po prostu naciągnąć na to woreczek.
Też można tutaj, żeby tego nie obfajdać.
Dokładnie.
No bo to jest wielorazowe, nie?
Dokładnie.
Potem trzeba to schować do plecaka.
Dlatego woreczek na wierzchu i spokojnie, kurczę.
Jak najbardziej.
Świetne to jest. Ludziska, patrzcie i uczcie się. Tak, dziki zachód zdobywał świat, czy odwrotnie. <laughs> Super, naprawdę super rozwiązanie. No kurde, prosta rzecz, a cieszy, no.
Mało to i to jeszcze można ściąć te wymiary, bo on jest trochę nawet za duży, nie? Bo to miała być taka podpórka do kucania, nie? A wyszło z tego
Ja bym tu już z tym nic nie robił, słuchaj.
tron jak dla króla na imieninach.
No kurde. Rewelacyjne to jest. Świetny plan, świetny pomysł. Gratuluję, naprawdę gratuluję pomysłu.
Stary.
Prosta rzecz, genialna rzecz.
Jak będziesz potrzebował, to ja to kładę tam, wiesz, gdzieś. <laughs>
<laughs> Pod ten, pod dachem, bo szkoda, żeby nasiąkało wodą.
No tak, tak.
No genialne, naprawdę genialne. No a tak przy okazji, bajzel oczywiście tradycyjny musi być na stole, ale to trochę za chwilę ogarniemy, bo się jeszcze rozpakowujemy. Moje miejsce noclegowe. W moim trzyosobowym namiocie, czyli dwuosobowym. Z nowym śpiworem. Pierwszy raz będę w tym śpiworze też spał. Zakupiony w netto na wyprzedaży za całe trzydzieści pięć złotych, a dlatego taki drogi, bo nie ma żadnej marki. Jedno jest pewne, jest zagraniczny. Jest na pewno zagraniczny, bo jest pewnie chiński. Nie ma żadnej podanej wartości cieplnej, kompletnie nic. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na szczęście mam ze sobą koc Bushman Thermo. W razie czego się po prostu z nim okryję i myślę, że będzie ok. A tutaj legowisko Bartka. Bartka z kanału Lumpen, Lumpen Tripper. Zresztą zapraszam w imieniu Bartka na jego kanał. Tematyka oczywiście motocyklowo-rowerowo-leśna. A i tak to wygląda. No siema, witajcie kolejnego dnia. Wczoraj już nic nie kręciliśmy. Wiecie, wieczorek integracyjny. Musieliśmy się z Bartkiem trochę zapoznać, porozmawiać, poopowiadać trochę historii, niekoniecznie do kamery. Wygląda to tak. W nocy było, myślę, że gdzieś koło dziesięciu do dwunastu stopni maksymalnie. Mój śpiwór, który nie ma żadnej marki, nie ma żadnego opisu. No, sprawdził się raczej średnio, czyli to jest taki śpiwór, myślę, na temperatury gdzieś w okolicach dziewiętnaście, no dobra, piętnaście stopni na plusie. Na szczęście miałem, jak już wspominałem, koc Bushman Thermo. On mnie uratował, on mnie dogrzewał, ale powiem Wam, że spodziewałem się większego wow. Jest pod nim faktycznie lekka wilgotność, więc po spaniu trzeba go suszyć. Natomiast miałem wrażenie, że jednak on będzie mocniej dogrzewał, a spełnił swoją rolę, pewnie komfort był. Stopy mi zmarzły, mimo ciepłych skarpet. No ale to raczej normalne. Poza tym nocka minęła bardzo spokojnie, póki co w zasadzie nie pada, chociaż ma dzisiaj lać cały dzień. Zresztą tak jak i wczoraj.
No i dzisiaj jedziemy na Dakfabrik Bromberg. Będę mojego gościa oprowadzał po tym obiekcie. No, po części tego obiektu, bo Dakfabrik było dużo potężniejsze. W tej chwili mamy tam do oglądania, nie pamiętam, około pięć procent całości. Myślę, że dzień, mimo ewentualnego deszczu, będzie udany. Z samego rana, bo jest w tej chwili przed godziną siódmą. Ja się obudziłem o szóstej, a gdzieś koło wpół do siódmej przyjechali goście. O, samochodem przywieźli sobie psa na spacer. Wyszli z samochodu, poszli w las. Widzimy się potem. Miejsce po namiocie wygląda w ten sposób, ale że wilgotność była w nocy duża, jakaś rosa się zebrała, to takie na szybko dosuszanie sprzętu, żeby chociaż trochę go przewiało. O, muszę poprawić motocykle. A tam nasz lumpen tripper znalazł coś do czytania. Patrzymy, co tam jest. Może coś ciekawego. Miejsca z historią. O proszę. O proszę.
Obfociłem sobie mapkę. Nie? Gdzie jesteśmy?
A teraz będziecie świadkami pakowania swojego sprzętu noclegowego w typowo lumpiarski sposób.
Dokładnie.
I sposób jest naprawdę fenomenalny.
Lumpiarski bedroll.
O właśnie.
Pakowanie lumpiarskiego bedrollu. Wszystko.
I to jest wszystko. I cały geniusz polega na tym, że masz małą paczkę, którą można idealnie podczepić na jakimś, za pomocą jakichś pasków do motocykla.
Dokładnie, w środku jest od razu już gotowy materac i coś do spania, nie?
Właśnie tak.
I tylko się pucha materac i...
Świetny pomysł. I już. I plaża.
No.
<laughs> Super. A tak właśnie wygląda bedroll zamontowany na motocyklu.
Pięknie. Ma swoje naturalne miejsce, można by powiedzieć.
Tak. I zbiera na klatę deszcz, wiatr, wszystko, co można spotkać w czasie jazdy, nie? Także jeżeli ktoś mówi mi, że mam mieć jakiś szczelny, wodoodporny plecak, bo może mi się śpiwór <laughs> zamoczyć, nie? To trochę taki, nie, nie wiem za bardzo, o czym mówi, nie?
<laughs> No raczej nie ma opcji, żeby śpiwór się za, zamoczył przy takim pięknym zwinięciu. Okej.
Tu zresztą też nie ma rzeczy, które bałyby się zamoknięcia, no bo co tu jest? Tu mam y, ten tarpa, kijki, y, te szpeje obozowe, tam noże, siekiery i inne tam rzeczy i kuchenka, nie?
No to faktycznie tam nie ma co za bardzo zamoknąć, a jeżeli nawet zamoknie, to nie ma żadnego problemu.
No. Dokładnie.
Dziki las. Dzikie pagórki. A wśród tego wszystkiego ukryta nasza fabryka. No to wchodzimy do środka. A tam u góry na ścianie jeszcze widać po niemieckie napisy. To wchodzimy do podziemi. Uwaga na głowę. Światło obowiązkowe. Tu mamy jakiś wózek. Prawdopodobnie do popiołu. I teraz taka ciekawostka. Mamy tutaj urządzenia spustowe.
No już mocno skorodowane, kurczę.
Bardzo mocno skorodowane. Nie wiem, do czego one służyły. O! Czy do spuszczania popiołu. Jeszcze o. Szyny. Tu w oknie ta, oknie ta rolka była do uchylania tych y, małych okienek. Służyła. A jeszcze jest oryginalne. Zresztą na jakimś filmiku pokazywałem wam też y, z szybami okno, jak to było uchylone, było widać. A przed nami budynek, prawdopodobnie, bo teraz nie pamiętam dobrze nazwy, jak źle powiem, to niech mnie ktoś poprawi, zatężania kwasów. Taka bestia.
No i jesteśmy we wnętrzu. Stały jakieś kadzie. Kwasy sobie tutaj spływały. O, taka historia. A tutaj mamy bardzo też ciekawe miejsce. Zasypiało oczywiście. To jest wanna. Wanna na zwykłą wodę.
Mhm.
Pracownik, który się poparzył kwasem, mógł się uratować jedynie w ten sposób, że wskakiwał do tej wody. Schody w górę, schody w dół. Jak pierwsze wrażenia?
Zajebiście.
<laughs> I kukuk, jesteśmy z drugiej strony budynku. Tak, o. Trochę w dół. Mamy taką niespodziankę. Właśnie stoimy na dachu tunelu.
No, rzeczywiście. No, konkretny tunel.
Takich tuneli tu jest też ładnych kilka, przypuszczam naście kilometrów. Cyk. O, tu było wchodzone. Ktoś sobie zrobił drabinę ze styropianu. Hehe. Teraz tu mamy. Ta jest fajna, bo jest widoczna.
A to jest studnia jakaś, tak?
To są jakieś studnie, być może jakieś kanały yy, techniczne, coś takiego. Yy, tutaj trzeba mieć oczy szeroko otwarte na tym terenie, bo tą ładnie widać. A są takie, do, do których nie widać, po prostu wpadasz. Także oczy szeroko otwarte. I teraz zobaczcie, jest łącznik. I tym łącznikiem na przykład tu, do tego pomieszczenia można było wejść. O proszę, tu mamy komin wentylacyjny z tunelu, który właśnie pod nami przechodzi pod tym murem oporowym. No i mamy budyneczek ładny. Zaraz do niego wejdziemy do środka. No jesteśmy w środku tunelu. W tych tunelach już też się kręciłem, więc filmy stąd znajdziecie na moim kanale. Także zapraszam do oglądania.
I proszę. Przed chwilą byliśmy tam, a teraz jesteśmy tu. Siusiak. No siusiak. Macie jakieś pozostałości. I znowu dużo większa wanna.
Mhm.
Również w niej była woda dla pracownika, sobie mógł wskoczyć w razie W. I tak o, nie wiedzieć do czego pomieszczonko. O, jeszcze stara oprawka. I pokazuje nam kolejne tunele. Zobaczcie. Tam wejście, tam wejście. Tych tuneli tu jest ogrom. Potężna ilość. O. Łączą się, zakręcają, krzyżują. Jeden pod drugim przechodzą. Trochę w ziemi, trochę na powierzchni. No naprawdę ogrom. Jesteśmy znowuż z innej strony. I znowuż pełno tuneli. W tych tunelach można nieźle się pogubić. Ale da się wyjść, nie ma problemu. <laughs> I jakie wrażenia?
Kurde, super. Zajebiście. Jeszcze ta świadomość, że to dopiero malutki tam okruszek żeśmy zwiedzili, że to jest...
Tak, w ogóle ta część te, tego terenu to jest mała, mały procent, nie pamiętam, pięć czy ileś procent całego terenu, gdzie, gdzie Niemcy produkowali te swoje różne dziwne historie. To jest po prostu ogrom. To jest ogrom, ogromny, wielki plac, na którym te <clears throat> e, robili co chcieli.
A właśnie.
No, jesteśmy przed tym kolosem.
No.
I teraz zobacz, tutaj były same okna w drewnianych ramach.
Mhm.
W przypadku wybuchu cały podmuch wychodził tymi oknami i budynek nie został uszkodzony.
Mhm. Cała siła wybuchu szła na okna, nie?
Dokładnie tak.
No tak, to ma sens.
Tutaj były trzy stanowiska pracy. Raz, dwa, trzy, tak jak widać zresztą. Na takim stanowisku był jeden pracownik. No plus oczywiście jakiś Niemiec, którego pilnował, tak?
Mhm.
Ale ogólnie jeden pracownik na, na piętro i pracownicy nawet z tego samego piętra nigdy w życiu ponoć się nie widzieli.
No,
No.
I tak to się tutaj prezentuje. Tak wygląda to do góry, a my pójdziemy coraz wyżej, coraz wyżej. Cała produkcja w ogóle na dachu odbywała się grawitacyjnie, to znaczy wszystkie materiały spływały rurami i wszystko cały czas w dół. Cały czas w dół. Dlatego jesteśmy na różnych poziomach. I bliźniacze pomieszczenie, no tak jak mówiłem, trzy linie produkcyjne.
Czyli takie piony w zasadzie, tak? Takie piony.
Tak, pionowe trzy linie produkcyjne. I na każdym tym poziomie był jeden pracownik i jeden o drugim nie miał prawa wiedzieć, kto tam, co tam i po co tam. I to jest trzecia linia. Praktycznie identyczna.
Kurde, ale te żelbety tak nie wyglądają staro, ci powiem, wiesz?
One wyglądają jak nówki, słuchaj.
Nie?
Są miejsca, gdzie naprawdę to wygląda, jak to by było rok góra rok temu wylane.
I kolejne piętro.
Tam jeszcze jest oryginalny grzybek alarmowy. A teraz to, co tygryski lubią najbardziej. Uwaga, dziura. No to idziemy. Tymi tunelami, w tych uchwytach właśnie, były zamontowane rury. No to akurat mały przekrój, ale były też i większe, gdzie właśnie to wszystko spływało, tak jak wspomniałem wcześniej, grawitacyjnie. Z jednego pomieszczenia, do, znaczy właściwie z jednego budynku do drugiego. Tak to sobie Niemcy wymyśliły. Tu ciekawostka.
Hmm?
E, wydaje się zwykła dziura, nie wiadomo po co, a ona jest po to, że gdyby ruro, rurociąg miał jakąś awarię, nie wiem, rozszczelnienie, pęknięcie czy coś rury, to żeby w tych korytarzach nie latać, nie męczyć się, bo się nawet by nie zmieścili, po prostu byłyby wprowadzane przez te otwory nowe rury i zastąpione.
A.
I byłoby bezproblemowo. Kawałek świata. <laughs> Idziemy dalej. Oj. Trochę w dół, trochę w górę. Tak to nam się tu prezentuje. Oczywiście znowu wanna na wodę, czyli ca- cały czas kontakt z kwasem.
Jeszcze oryginalne szyby w oknach. Te szyby, no tutaj fragmentami widać, były malowane na czarno, e, bo produkcja szła na okrągło, więc w nocy, żeby nie było widać, szyby domalowane i produkowali dalej. A teraz jesteśmy w pomieszczeniu płuczek kaskadowych. Były takie półwanny, stały sobie na tych stojaczkach i z góry spływał kwas, który się w ten sposób studził. Jesteśmy teraz na kręgu walcarek, a właściwie na tym, co z niego pozostało. Bo całą resztę wyburzyli, zostawili tylko tutaj troszeczkę, bo będą jakieś hale produkcyjne stały czy coś. To resztę trzeba zniszczyć. Tyle historii. No wejdziemy tak sobie dla przykładu tutaj. Tu było właśnie w tym, na tych walcarkach ciasto prochowe, prasowane na cieńsze, dzielone na mniejsze kawałki i z tych budynków przechodziło do elaboracji do następnych budynków. I jesteśmy przy budynkach elaboracji pocisków. Tutaj te pociski były nafaszerowane, faszerowane prochem, tym ciastem prochowym. Jeszcze pozostały stare napisy. Może i słabo widoczne, ale są. Tutaj zwróć uwagę na płytki, które są na podłodze.
No.
One są y, antyiskrowe, czy jak się tam nazywają. Na nich się nic nie iskrzyło i można było wózkiem jeździć po nich, metal, na metalowych kółkach. No i tutaj gdzieś, nie wiem po co są te otwory do góry, ale tutaj właśnie były te y, walcarki, które całe ciasto jeszcze bardziej prasowało i kroili je na mniejsze kawałki. No i ot i cała tak historia w tym
Tak.
W tym miejscu.
miejscu kończymy zwiedzanie.
Taka na szybko.
Niestety kończymy naszą przygodę.
Dokładnie.
Skończy, kończymy tą naszą przygodę leśno-urbeksową.
Dokładnie.
<laughs> Dzięki za to, że przyjechałeś do nas. Znaczy do nas, do mnie w sumie, no tam do nas, bo do Bydgoszczy.
Stary. No.
Tak.
To ja dzięki za wycieczkę, stary, z przewodnikiem. Ja pierdykam, wiesz.
Polecam się na przyszłość. <laughs> Jakby co, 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 co wiem, to przekażę, czego nie wiem, to pozmyślam i jakoś to wychodzi. <laughs>
<laughs> Dobrze, dobrze się tego słuchało.
Raz. Dzięki, Bartek.
No, ja również dzięki, ja dziękuję właśnie za ten urbex, stary, bo to głównie, głównie po to tu przyjechałem, stary. To mnie tak ściągnęło.
<laughs> Będziesz miał ochotę kiedyś przyjechać, pozwiedzać.
Dawaj znać, będziemy kombinować.
<laughs> No to co? Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, na razie. Siema.